Piotrze, ty mówiłeś, że jak z Asią idziecie spać tutaj pod tymi filarami, to przykładacie głowę do poduszki i zasypiacie.
Moment.
Ja tak też mam zazwyczaj, ale dzisiaj mi się zdarzyła kompletnie bezsenna noc, pierwsza od wielu lat.
O. O, to coś musiało się stać.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, bo nie mogłem zasnąć i nawet mnie to dziwiło.
Ja mam tak często, że nie mogę spać całe noce.
Często tak masz?
A w dzień normalnie moment i bym usnął.
A jakąś kawę pijesz?
Ta.
A to może dlatego.
Ale to taka kawa, co tutaj na wydawkach się taka kawa dostanie, no to bym musiał, nie wiem ile tej kawy wypić, żeby, nie wiem, być pobudzonym, żeby tak aż nie spać, nie?
Ja mam tak, że kawa mi nie przeszkadza spać, tak mi się przynajmniej wydawało. I zdarzało mi się pić kawę późnym wieczorem.
A ja wieczorem jak wypiję, to już mam nockę z głowy.
Nie, i zasypiałem bez problemu, natomiast wczoraj rzeczywiście taki termos kawy wypiłem.
Już. O ja.
I może dlatego, wiesz, nie mogłem zasnąć. Ale powiem ci, że na początku myślałem, że będę się męczył, ale wręcz przeciwnie, to była bardzo ważna dla mnie noc, bo miałem czas na refleksję, na, wiesz, przemyślenie pewnych rzeczy, ułożenie sobie pewnych spraw w głowie.
No u mnie też tak jest, że cały, nieraz i po dwie nocy potrafię tak nie spać, bo w głowie się coś tam zacznę o czymś myśleć i nawet w dzień. Dni są takie, że myślę o tym i w nocy, i w dzień. I nie idzie ani usnąć w nocy, ani w dzień.
W każdym razie, jeżeli chodzi o takie sprawy związane z planowaniem, to sobie tak dużo poukładałem, po prostu, wiesz, leżałem w łóżku i tam sobie w notatkach grzebałem i pod koniec doszedłem do wniosku, że nic się nie dzieje bez przyczyny, wiesz, i po prostu potem rano doszedłem do wniosku, jak już wstałem, po nieprzespanej nocy, to doszedłem do wniosku, że to była dla mnie bardzo ważna noc.
No.
Pierwsze, co zrobiłem, to gorąca kąpiel, potem śniadanko, kawka
Ja o tym marzę z Asią. Ja o tym z Asią marzę.
i no właśnie.
Żeby tak się obudzić rano, wstać, kawę zrobić, iść się wykąpać pod prysznic albo do wanny wejść.
Ale to nie powinno być problemu, mi się wydaje.
Ale tu nie ma tak, i są łaźnie, tylko że no nie ma, powiedzmy, wanny, nie?
Czy nie ma łaźni miejskich?
Tylko są prysznice. I to trzeba 5 czy 10 minut i... Ale to ten na szybkiego to takie nie kąpanie, nie?
Koniec.
Tylko obmycie się.
A jeżeli chodzi o takie ciepłe miesiące, maj, czerwiec, czy szłoby się wykąpać gdzieś, nie wiem, w jakimś jeziorku, gdzieś w okolicach Warszawy?
Szłoby się. Oczywiście.
Masz jeziorko Dziekanowskie, dużo jest takich miejsc.
No, bardzo dużo. Ja szłoby się.
Korzystałeś z takich okazji?
Nie, bo miałem pecha za każdym razem, jak już się zbliżała, powiedzmy, już lato, to pani prokurator była taka, że aż ulicy zasłała, że mnie 2 lata z rzędu na lato zamykała do zakładu karnego.
Rozumiem. Zamiast na trawkę to... <laughs>
To trafiałem tam 2 lata z rzędu.
Rozumiem.
<laughs> Ale co zrobić?
No ale teraz możesz spróbować coś takiego, bo mi się wydaje, że wy, mówię o osobach, które żyją na ulicy, macie ogromne rezerwuary czasu.
No
No, nie wiem, ale tak mi się wydaje. Nie masz żadnych obowiązków.
nie ma, ale to powiem w ten sposób, że tak, rano jak się wstanie, to zanim się to ogarnie, zanim tak jak ja z Asią to poskładam to wszystko, to trzeba rano już wstać, gdzie co wsadzić, gdzie co, żeby tego jak najmniej dźwigać. Ja akurat wsadzam to, bo już mam to obcykane, nie? Gdzie co ma, gdzie leżeć, gdzie koc, gdzie tamto, gdzie tamto, nie? Żeby tego jak najmniej dźwigać. Akurat z tych wszystkich toreb to ja najwięcej dźwigam, bo tą torbę ciągnąć na te ręce, to ona jest ciężka okrutnie, z 80-90 kilo ma. No to tak ją ciągać, a tam jest tylko ponad połowa tej torby ciuchów czystych,
To ty masz dobytek.
aż pachnących tych ciuchów, bo są wyprane, poskładane wszystko i tam koc ten polerowy wskładam, na to jeszcze idzie plecak, na to jeszcze idzie namiot, no to trochę waży, nie?
To jest tak trochę jak ta skorupa żółwia. No masz cały czas wszystko przy sobie.
Ta. I to wszystko trzeba poukładać. Potem się idzie do tej łazienki, to też mije jakieś 15 czy tam pół godziny, zanim się człowiek ogarnie, to już parę czasu minęło, zanim na wydawkę się pójdzie, zanim na wydawkę się zje, zanim to tamto, zanim się poczeka na kolejkę czy tam coś. A z wydawki jedziemy zawsze z Asią na drugą wydawkę, bo tam można zjeść też i wziąć herbaty gorącej do termosa, nie?
No.
No i jedziemy tam na tą drugą wydawkę i tam mija powiedzmy już 2 godziny, nie? No, wracamy tutaj, no i już wtedy mamy po chwilę odpocznie się do tego i
Rozumiem. Posiedzisz chwilę, odpoczniesz i to ta organizacja życia zajmuje tyle czasu.
tyle czasu, no bo to człowiek musi sobie poukładać w głowie, a jak się nie uda czegoś tam, to co poukładane jest w głowie razem z nią, załatwić, no to już człowiek, no bo już czasu powiedzmy na to brakło, nie?
A jeżeli jeździcie na te wydawki, bo właśnie tego słowa użyłeś, no to korzystacie ze środków komunikacji miejskiej. Czy płacicie za bilety?
Tak. Nie.
I co wtedy się dzieje, jak przychodzi konduktor?
Nic. Nic. Omija z daleka.
Omija, tak?
Omija, bo znają już.
Znają już po prostu.
Znają już, no.
A zdarza się tak, że tam się będzie czepiał czy coś?
Nawet, no albo jak tego, to każe wysiąść. Każe wysiąść na najbliższej stacji, nie? Albo na przystanku i koniec. A ja i tak czekam, no i jadę następnym.
Mieliście tak, że was szarpał, że prosił o dokumenty.
Nie, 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 nie. Raz miałem, raz.
No to w sumie dla niego też kłopot.
Dla niego chłopa, to co ja z tego, co ja mu...
Nie wyegzekwuje.
On mówi, ja nie mam, ja nie, tak jak ja nie mam dowodu, teraz jestem w trakcie wyrabiania z Asią mnie razem, to co ja mu pokażę? On mówi, wzywa policję. Ja mówię, to sobie wzywę policję. Policja tutaj na centrum to mnie zna jak własną kieszeń, nie? Mnie i Asię. No co mu policja pomoże? Potwierdzi tylko moje dane.
Masz takie mandaty w tej chwili niezapłacone?
Mam. Mam, ale to bardzo mało. Takie za przejazd z komunikacją miejską, a to nie wiem, może około 10 będzie?
Mhm.
Nawet nie, może.
No ale koło 10, po ile? To po 50 zł?
No, po 20 zł.
No to 5 stówek może być, nie?
Bo jak ci to policzą tam po nie wiem ile za dzień, to może się okazać, że będziesz miesiąc za to siedział na przykład.
Nie, nawet nie miesiąc. Zależy ile policzą za dzień, nie?
A nie przejmujesz się tym?
Nie.
Kompletnie.
Wcale, no to czym się przejmować? Że zamkną mnie, ale to więcej państwo na tym traci niż oni mnie, no bo oni mówią, to jest, oni za utrzymanie mnie jednego dnia, to oni mają, państwo płaci takie kolosalne, no.
No oczywiście. Oczywiście. To jest dłużność, która <laughs> musi być jakoś tam. To raz, a dwa, że niezapłacony dług jest...
Dalej, niezapłacony, to
No, ale państwo w tym miejscu już to ma zaksięgowane, więc tam jest jakaś dziura, wiesz.
ta.
Lepiej tego nie księgować, bo wtedy nie ma tej dziury.
No.
Ale też z tego wniosek, że... Ło, ale tutaj terkoczą tymi walizkami. Ale też z tego wniosek, że głodni nie chodzicie, jeżeli z wydawki na wydawkę.
Nie, o nie, no ja mówię, mam zasiąg tyle jedzenia, że nam praktycznie starczy do jutra rana.
Piotrek, ja chciałem się ciebie zapytać o taką rzecz. Czy ty masz jakieś fajne wspomnienia, czy coś, co, nie wiem, no powiedz.
Mam fajne wspomnienia. I to żałuję, że nie ciągłem relacji praktycznie do tej pory, bo może bym nie trafił na ulicę. Mam fajne wspomnienia z domu dziecka, jeśli wtedy jak dyrektor domu dziecka załatwił jakiegoś tam, poznał sponsora ze Szwecji. No i każdemu nam z dzieci powyrabiali paszporty. I każdy z dzieciak z domu dziecka dostał takiego opiekuna ze Szwecji, nie? Szweda, nie? Po prostu Szweda, nie?
Ale tu w Polsce?
Nie, tam w Szwecji.
Pojechaliście do Szwecji na takie...
Tak, powyrabiali nam paszporty, nam wszystko, nie? I tam najeździliśmy na święta, na wakacje, na Boże Narodzenie, no.
A to kilka razy nawet.
Tak, ja tu jeździłem tak chyba 3 czy 4 lata. Ja tam na całe wakacje potrafiłem jechać, jak byłem w domu dziecka.
A to piękny kraj jest Szwecja.
Ja
A Norwegia jeszcze ładniejsza.
żałuję, że nie utrzymuję, nie zerwałem kontakt, nie? Żałuję.
A ile miałeś lat wtedy?
No jak byłem w domu dziecka, no jak miałem 17, 16, 18 lat.
To może trzeba się było za jakąś Szwedką rozglądać.
No, mogłem. <coughs> No, szwedzki jest łatwy do zapamiętania.
Język byś w mig ogarnął. Ja nie wiem, czy jest łatwy. Moim zdaniem nie jest łatwy, bo to jest...
Łatwy. Angielski jest trudniejszy niż...
O, oni mają ten taki akcent jakiegoś podwójnego rodzaju.
Ale oni po angielsku, no perfekt.
O, oczywiście.
Oni perfekt po angielsku. Po niemiecku.
Oczywiście. A myślałeś o pracy w Szwecji? Ja w Szwecji pracowałem kiedyś, zresztą w Norwegii też.
Nie.
Tam można było dużo pieniędzy zarobić.
Nie, nie myślałem. Nie myślałem z tego względu, ja tam tylko na zaproszenie jeździłem.
Jakie masz wspomnienia związane ze Szwecją? Lasy pamiętasz? Morze pamiętasz?
Może pierwsze, co mi utkwiło w głowę, to był taki moment, że przyjechaliśmy skądś, czy wstaliśmy rano, zjedliśmy śniadanie i mówią do nas, dobra, szykujcie się na basen, nie? Ja ręcznik wziął, czepek wziął, wszystko wziął, to co potrzeba na basen, nie? No, a się okazało, że Zawieźli nas na lotnisko i żeśmy Szwecję z góry sobie oglądali.
No to też nieźle.
<laughs> No.
Taki lot widokowy.
Tak.
Aha. A ten samolot, którym lecieliście, to był duży, czy to raczej...
Nie, mały, taki czteroosobowy.
Ach, taki samolot.
Taki mały samolocik.
No to wielkie przeżycie, piękne przeżycie.
No Jezu, to mi utkwiło w głowie, jak nie wiem. Te domki takie jak klocki Lego poustawiane, te samochody to jak zabawki.
I pewnie czerwone, drewniane, z takimi białymi okiennicami.
No, fajnie to wyglądało.
Kwiaty wszędzie wkoło.
No, zwierzęta pod domy podchodzą, pod okna i z rąk jedzą. Fajnie, to wspominam najbardziej. Utkwiło mi to w głowie.
Czy to jest twoje najpiękniejsze wspomnienie w swoim życiu?
Tak. Mhm.
To właściwie masz je dzięki domowi dziecka.
No dzięki domu dziecka, no. Bo tak to nie mam praktycznie żadnych, nie? Źle, rodzinę moją źle wspominam, trochę już nawet nie chcę z nikim na temat, z nikim nic o nim temat ten gadać, bo przykre mam wspomnienia, jak można przyjechał brat cioteczny, czy tam kuzyn, czy tam kto, wziąć go na jedną noc, a potem powiedzieć radź sobie sam, no i dalej na ulicy, zamiast pomóc to tego, to powiedzieli, oni mnie przyjąć nie mogą, bo mnie nie znają, czy tam coś i koniec, no. Dalej na ulicę.
A czy masz jakieś fajne wspomnienia z takim codziennym życiem? Na przykład z okresem bezdomności? Czy są jakieś miłe chwile, które wspominasz?
Nie. Nie. Nie.
A dzisiaj coś się miłego wydarzyło? No powiedz mi, no.
Nie.
No powiedz mi, no. No, że się spotkaliśmy.
Dzisiaj jeszcze nie. Dzisiaj jeszcze nie, ale jeszcze dopiero jest 15:30, to jeszcze...
<laughs> Myślałem, że powiesz, że to, żeśmy się spotkali, to jest miłe.
Nie, akurat to byłem zdziwiony. Wczoraj żeśmy tak o tobie myśleli, czy ciebie spotkamy, czy nie, bo mówię, bo Asia już miała dawno z tobą umówiony ten, żeby z tobą porozmawiać, nie? Ale patrzymy, idziemy, bo dopiero żeśmy o wpół do pierwszej wstali, bo żeśmy tak sobie postanowili sobie dłużej poleżeć.
I Jacek się pojawił.
No i idziemy, patrzymy, tam siedzisz.
Ale to było miłe spotkanie, te rozmowy są miłe.
No bardzo miłe, no. No, a jeszcze do wpół do 15:30 to dopiero zobaczymy, jak się dzień skończy.
Piotrze, a czy są jakieś, głupie pytanie może ci się wydać, czy masz jakieś miłe wspomnienia związane z pobytem w więzieniu?
Tak. Tym, że dyrektor domu tego zakładu karnego dał mi szansę i mogłem wychodzić na wolność poza zakład karny do pracy. To byłem zdziwiony, że takie coś mi zaufali, że nie ucieknę, że będę powracał z tej pracy.
Czyli bardziej niż wolność ujęło cię to, że on ci zaufał.
Tak, bardzo to. No ja byłem w szoku. Do tyle już powiedzmy siódmy raz byłem w zakładzie karnym i starałem się o to, ale to byłem normalnie w szoku.
Starałeś się o to, żeby być w zakładzie karnym.
Nie, starałem się wychodzić na wolność, no bo i on mi tak zaufał, że się, on powiedział, że się pod tym podpisze, nie?
Starałeś się o to, żeby wychodzić na wolność. I on się na to zgodził.
Ale normalnie w szoku byłem. I to, co siedzieli ci osadzeni ze mną w celi, też byli zdziwieni, że zgodził się na to, nie?
A jeżeli chodzi o bezdomność, już zadałem ci to pytanie, ale gdybyś tak dobrze pogrzebał w swojej pamięci, było coś miłego?
Nie. Nie, chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
To jest smutne życie.
To smutne życie, ale no ja podchodzę do tego z takim, ja wiem, no,
Piotrek, ale ja to rozumiem, ty też masz cały czas uśmiech na twarzy.
dystansem. No nie, bo ja taki jestem. Ja taki jestem, ja jestem otwarty do ludzi, a jak mam co prosto w oczy powiedzieć, to wolę powiedzieć prosto w oczy, niż powiedzieć, że wiatr wieje.
Ale mi chodzi o coś innego. Jeżeli wiesz, że to życie jest takie, nie masz takiej pokusy, żeby sobie coś zmienić.
No wiem.
Mi się wydaje, że gdybyś poszedł tam, za ten hotel, dawny Marriott, a teraz on się nazywa Presidential, to już byś miał coś fajnego. Jestem pewien, że tam nie byłeś przez ostatnie nie wiem ile czasu.
Tam nie chodzę z tego względu za ten hotel, bo tam się coś wydarzyło. Ja nie chcę. Coś mi się to źle kojarzy te miejsce i koniec.
Ja rozumiem. Czyli czasami takie własne podwórko jest lepsze niż to, co może być za miedzą.
Lepsze tu, ale tu między ludźmi, powiedzmy, czuję się taki jakiś, no nie wiem, bardziej może bezpieczny, ale między ludźmi to i nawet można w mordę, że tak powiem, oberwać, nie?
Ale to chyba takie miejsce gdzieś w swojej świadomości twoje jest. Czujesz się jak u siebie.
No, tak, bo nawet jak policja zatrzymuje do sprawdzenia tu tego i mówi, gdzie pan przebywa, no ja mówię, no tu gdzie stoję, albo tu gdzie siedzę.
No.
No bo co mam im powiedzieć? Przecież nie powiem, że przebywam w hotelu czterogwiazdkowym, nie? A oni o tym dokładnie wiedzą, tylko zadają takie głupie pytania, nie?
Tak w tej chwili myślę, bo masz no, jakieś tam doświadczenia związane z piciem alkoholu. Teraz już nie pijesz i to jest w ogóle super, i no, żebyś w tym wytrwał. Natomiast czy ten alkohol to jest jakiś substytut jakiegoś szczęścia? Jak się człowiek upije na ulicy?
Może nie myśli o tej monotonii życia? Tak bynajmniej ja tak myślę, od dłuższego czasu. Bynajmniej ja tak myślałem, nie? A już trzeci tydzień nie piję, to już nie wiem, jakoś inaczej funkcjonuję, jestem bardziej pobudzony do życia i inaczej się czuję w ogóle.
A czy jesteś smutniejszy z tego powodu, że nie pijesz?
Nie.
Brakuje ci alkoholu?
Bardziej zadowolony.
No właśnie.
Bardziej zadowolony. Bo wiem o tym, że rano wstanę, nie muszę szukać tam na tą wódkę czy tam na piwo, tylko mogę się, powiedzmy, wody napić albo herbaty, jak mam w termosie.
No właśnie. Ja też to samo czułem, kiedy ja odstawiłem alkohol. To był 2013 rok. Czułem się taki lekki, no w tym sensie, że wiedziałem, że nie mam już tego obciążenia.
Inne myślenie jest w ogóle. Inne myślenie, no.
Tak, a to już z moich wcześniejszych doświadczeń wiedziałem, że ten alkohol tak naprawdę do niczego nie jest potrzebny, bo człowiek może się śmiać, może się bawić i bez alkoholu.
Inne myślenie. No nie myśli się o tym, bo nie myśli, bo niektórzy, bo jak rano wstanie, o patrzy, nie ma nic w kieszeniach, o trzeba iść już Do ludzi, powiedzmy, prosić, żeby było na te piwo, nie? Tutaj tego nie ma już. Już.
A trudno ci było odejść przez te pierwsze dni? Miałeś efekty odstawienia, drżenia jakieś?
Nie.
Po prostu.
Po prostu. Nie miałem z tego względu, że normalnie się jadło, normalnie się piło herbatę, no, normalnie się funkcjonowało. A jak się o tym nie myśli, to
Piotrek, ja tu bywam. Jak się zobaczymy następnym razem, to cię zapytam, wiesz o co na samym początku. Dzięki za rozmowę.
<laughs> Dzięki, do zobaczenia. Miłego.